No.
Em, no, bo kupiłem sobie nowego iPhone'a.
A fajny jest?
No, osiemnaście Pro Max, Turbo S X X L.
A po co ci X X L? Ja się pytam.
No, żeby był wielki, żeby mógł się flexować.
Mhm. Mm, a istnieje w ogóle taki iPhone? Czy sobie kupiłeś jakąś podróbkę?
No tak, istnieje, bo ja go mam.
Chyba iPad.
No chyba, no chyba, s- no, mo, chyba masz iOS osiemnaście system, a nie iPhone osiemnaście.
A sraka pierdaka, to jest iPhone.
Aha. Eee,
A w ogóle jadę na Hawaje jutro.
okej.
Jadę na Hawaje.
Super.
Jadę na Hawaje!
Super.
Nie zesraj się.
Sam się nie zestraj, ja mam przynajmniej kibel w porównaniu do ciebie.
Hmm, fajnie.
Yy, to czemu się nie myjesz?
No bo co to, co to jest prysznic i co to znaczy myć się?
Ciekawe.
No ciężki temat.
To zresztą.
Słyszałem podobno, że twoja siostra jest jakby, e, e, ba, ba, bo jest popularną, e, jest popularna, no.
Dziwko.
A, no tak, bo moja siostra to Ariana Grande.
Aha, twoja siostra jest popularna, a co robi?
O, naprawdę.
Śpiewa.
Serio?
Co? Co śpiewa? Na przykład?
Co śpiewa?
Y, Moja sraka pierdaka.
Okej, fajna piosenka. A coś...
Mam jeszcze kuzynkę.
No weź przestań bekać na chwilę, daj, daj chociaż na chwilę, po, po, daj chociaż chwilę e, powiedzieć, kurw. No daj po prostu powiedzieć coś Bożydarowi.
Ej, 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 bo mi się szafa wywala, ej, ej!
Co ci się
W końcu. W końcu niech pojedzie do szpitala, to przynajmniej może w szpitalu go umyją.
Eee, eee,
Ty na to, ty, ty na to, ty na toalecie siedzisz, czy co?
Oj.
<laughs> Co ci się tam stało?
Szafa mi się wywaliła.
<laughs> Panie. E, A co tam miałeś i tak?
Bardzo dobrze ci tak.
A co i tak tam miałeś?
No miałem tam swojego pieska i swoje dzieci.
To ty masz dzieci?
Ty masz dzieci.
No, adoptowałem parę.
Adoptor?
I, i jak się, jak się nazywają po kolei?
Adam, Maciek, Marek, Adam, Sraka, Piotraka i jakichś innych gównach. Nie obchodzą mnie tak szczerze.
Mhm.